Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Tomasz Pakosz i chciałem wam dzisiaj zaprezentować pierwszy z trzech gameplayów, w którym opowiemy wam trochę o samych spolszczeniach, opowiemy wam trochę o klimacie w grupie, jak i zaprezentujemy odrobinę gameplayu właśnie ze spolszczeniami.
This tale of foolish people long ago was true, but I don't know how it should end. Let me tell it one more time, and perhaps together we
Spolszczenie, które tutaj widzicie, pochodzi z wersji, której jeszcze nie wydaliśmy, aczkolwiek nie różni się nią zbytnio od tego, które macie obecnie dostępne. To, co wy dostaniecie, naprawdę będzie się skromnie różniło od tego, co już teraz macie. To są głównie poprawki kosmetyczne, które nie wpływają na sam odbiór danego DLC. Tak więc jak widzicie, gram w pierwsze z trzech niespolszczonych DLC do Dragon Age'a pierwszego,
Really nice.
które to opowiada o przygodach Leliany, zanim poznała naszego Szarego Strażnika.
Of planning.
Czyli DLC jest jakby takim prequelem wydarzeń z gry, aczkolwiek to trochę na wyrost jest powiedziane.
Everything you need. Come here to Ferelden now. Command the game. Several jobs and a personal score of my own, but the rest of the night is yours.
W każdym razie dzieje się to na kilka miesięcy, tygodni, na pewno nie jakiś dłuższy okres przed wydarzeniami z gry właściwej.
Think you're up to it, pretty thing?
Jak pewnie wiecie, ogólny zarys fabuły tego DLC można znaleźć w podstawowej wersji gry, bo Leliana nam opowiada o zdradzie przez Marjolaine.
You know I'm ready for anything. Of course you are. I'll be watching the whole time.
I w zasadzie to DLC nie jest żadnym zaskoczeniem pod kątem fabularnym.
Love to watch her returns me to the stone. Focus.
No i co można jeszcze powiedzieć na ten DLC?
A little fun with the wigs of Ferelden.
Jest ono
They won't expect it.
dość długie, kiedy wyszło było dość długie, jak na standardy BioWare'u.
Not like Calais.
Clients want a little stealing?
Ostatnio trochę im się polepszyło.
A few insults?
Na przykład przy Lewiatanie do trzeciego Mass Effecta, aczkolwiek
It's a good little revenge.
no, jak się wydaje, krapa trzeba tam nadrabiać dobrymi DLC-kami.
Eyes open. Got our targets. Let's find them.
Tak więc przejdźmy już do właściwej rozgrywki.
The goods we're after are stored here in the square.
Wstęp nam się skończył.
No i powinienem wam teraz opowiadać o klimacie, jaki panował wśród teamu, z którym miałem okazję pracować, w zasadzie nawet mu przewodzić. Tak więc, no jak wiemy, często w tego typu projektach jest totalny mismax kulturowy. Każdy ma inne podejście do danej rzeczy, to jest oczywiście zrozumiałe. Niektórzy pracują, przez co traktują jako hobby tego typu projekty, a niektórzy po prostu dla nich to jest wszystko, co mogą zrobić, aczkolwiek nie było w tym przypadku nikogo, kto by przywiązywał ogromną wagę do tego projektu. Pierwsze wersje, takie dosłownie w cudzysłowie, się już pojawiały te kilka miesięcy po wyjściu DLC, aczkolwiek te wersje były dość...
If they make a this, the Chantry has bigger problems. The usual moaning about charity. This board needs something.
pozostawiały wiele do życzenia. Osoby, które grały, prawdopodobnie wiedzą, o co chodzi.
Well, I see a cache of sorts. So who's hiding what?
Ogólnie historia tego spolszczenia jest bardzo, bardzo długa, bardzo, bardzo rozległa.
Imagine. Here. Friendly now. The guards have no reason to.
Na pewno mogłem to zrobić lepiej, mogłem to bardziej przemyśleć, a po prostu zrobiłem kilka głupich błędów w życiu.
Right.
Jak to głupio brzmi, przez które pierwsze wersje projektu odstraszały, a nie zachęcały do gry.
Like Ran'lah's relics, as if he found them. There's our northern trinkets.
Tak więc pierwsze wersje były dość niedopracowane. Pozostawiały wiele do życzenia i to trzeba przyznać. Tutaj nie ma mowy o tym, że to jakiś wypadek przy pracy drobny, czy coś po prostu nie wyszło przez przypadek, tylko po prostu złe rozplanowanie wszystkiego na to wpłynęło. A tutaj jestem gotów się w pełni objąć winę za to, jaki to miało pierwszy kształt. Ale potem już coraz więcej ludzi poznałem, coraz więcej świetnych ludzi, którzy naprawdę byli chętni do pomocy, którymi naprawdę mi się miło pracowało.
Well, the guard will be after us now. The man thinks he's clever.
To można zacząć na przykład
This bunch won't wait for an explanation of this.
od Łukasza, który
Dead jewelry.
postanowił
It's not as Pretty as I remember.
wziąć projekty pod skrzydła obecnie najlepszego fanowskiego serwisu o grze Dragon Age.
Maybe these things have a better use. Finery. This Sir Wally is. Let's take these to Bentley somewhere.
Grze serii w zasadzie, bo jest kilka spin-offów, na przykład komiksy czy książki, które się pojawiają w tym uniwersum. Jest też przecież film animowany, który się pojawił niedawno i strona o wszystkim informowała. Liczę, że te mody w tle, które się czasami przejawiają, bo mnie przeszkadzają jakoś bardzo, ale nie chciałem się ich wszystkich wyłączać.
I do.
Ale tak, to poznałem też wiele bardzo przyjaznych osób, które były wytwardziałe w tym, co robiły. Tutaj można by wymienić Bartka, który szybko ogarnął tłumaczenie, który był bardzo skory do pomocy i z którym się chyba najwięcej razy pokłóciłem o kilka rzeczy. Powiedzmy, tutaj się ja wykazałem ogromnym debilizmem. Tak, ja popełniłem najwięcej failów w tych projektach. Ale cóż, takie życie gimnazjalisty było. Ogólnie rzecz biorąc, klimat w grupie był niezły, dopóki ja nie zacząłem za bardzo kombinować. Teraz już mamy w zasadzie wszystko ogarnięte. Wszystko, co teraz się dzieje w projektach, robię w dużej mierze ja. Co najwyżej konsultuję się z innymi osobami, kiedy nie mam pewności co do niektórych rzeczy, które chciałbym zrobić. Tak więc jeśli wychodzi jakaś wersja, w której są same poprawki, to większość tych poprawek nanoszę ja. Często bazując na screenach, które otrzymam od osób niezwiązanych z samymi tłumaczeniami. Jedna osoba jest naszym testerem, z którym mamy stały kontakt, a reszta osób, które jakieś tam screeny podsyła, jest niezwiązana z nami.
There's our noble disgrace.
Tak, są wymienieni na liście osób, którym zawdzięczamy to, jak wyglądają obecne wersje spolszczeń, aczkolwiek nie są w zespole, nie mam z nimi stałego kontaktu.
Fun. But
Są, bo są.
We're supposed to strip right.
I w zasadzie nic więcej tutaj nie ma do roboty,
It'll be both if we find an easy place to leave them.
bo i co?
Here comes trouble! Enough! Good to go! Oh, more than I bargained for that time.
Tak jak już wspomniałem o kilku osobach, naprawdę ciężko jest wymienić
Mage was a little more possessive than you let on, Sketch.
Just a group that I kind of understand.
wszystkich, chociaż o osobach pokroju Kamila, który naprawdę wiele do projektu wniósł, naprawdę jego poprawki, jego sugestie były bardzo trafne, bardzo często.
Huh. It looks to be worth a nice amount, unless you find another use for it.
Z jego, po prostu to, co on wniósł do tego projektu, chyba nikt nie wniósł na takim rozmachu, a jednocześnie z tak wielkim luzem.
Oh, Marjolaine was hard on her poor captain.
Niektórzy pewnie próbowali tutaj
Wonder if I could add to that.
Come on! Damn you lot, open!
coś zrobić w ramach tych projektów, głównie dla jakiejś sławy, której niestety <laughs> czymś takim się pochwalić nie możemy.
Be pirate. Oh no, I'm supposed to be safe.
Osobiście uważam, że na szczęście,
You should have thought about that before talking out of turn.
bo nam sława nie jest potrzebna.
I ain't going back. Good with me.
Każdy, kto by chciał w to zagrać i będzie chciał, to po prostu poszuka odpowiednich spolszczenia.
We have That.
Osoby, które myślą, że
How do they get so heavy on such terrible food?
mogą coś na tym zyskać, to powiem krótko, że
Nobody's worth an innard like Ferelden.
Looks to the world that I wonder how much shame can bear.
wiele <clears throat> się z tym nie dzieje. Po prostu wszyscy żyją swoim życiem.
Another collection edition, I'm sure.
Za jakiś czas się właśnie jakąś aktualizację wyda. Nie ma co tutaj pisać o jakichś korzyściach majątkowych, że sobie mówić, bo ja do was mówię.
Now it appears he's an apostate as well. Waking with a dead man will not help his... A thief as well? The man is a disgrace.
W zasadzie to by było na tyle, co wam chciałbym pokazać.
Career.
I hope Marjolaine will be pleased.
Bo To jest, jak już wspomniałem, pierwszy z trzech. Kolejny będzie prawdopodobnie filmik z
We'll find out soon enough.
Golemów Amgaraku.
We signal down from the tavern, right?
Myślę, że nawet wypadnie lepiej niż ten, który ja wam tutaj teraz prezentuję. A ostatnim będzie właśnie spolszczenie na czarownicę. Potem prawdopodobnie opublikujemy wam kilka screenów nadchodzącego spolszczenia do Dragon Age Ultimate Edition. To jest informacja dla osób, które wyczekują na to spolszczenie. Kilka screenów właśnie z tej wersji, znaczy z rzeczy przygotowanych specjalnie pod tę wersję. A na koniec już będzie samo wydanie nowych wersji Pieśni Leliany, Golemów Amgaraku i Polowania na czarownicę. Jeśli zmiany, które będziemy wprowadzać, będą na tyle istotne, żeby był sens wydawać nową wersję. I oczywiście wtedy pojawi się też spolszczenie do Ultimate Edition. A to było na tyle. Zaprezentuję wam jeszcze jedną rozmowę i będę kończyć.
Marjolaine? Marjolaine! Don't tease me today.
That's how we do it.
Ooh, pretty thing. Out of breath, hair in a state. You'd be a scandal on the streets of Orlais. And you love it. Don't toy with me. I did everything I was supposed to. I wager the poor captain would say you did a good deal more. I am impressed. We are very much alike, you and I. I have a surprise. We did not come this far to slum in darkened streets. Len,
Aye, Marjolaine?
make sure she has everything she needs. There will be no rest for us tonight. Don't keep me in the dark. Who's a mark of distinction you have in mind? In good time. Just know that we will have earned a special rest when all is done. Ready yourself and come back to me. You won't have to wait long.